Witam w kolejnej topce. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować listę anime z motywem przetrwania. W zestawieniu umieściłem tytuły, które skupiają się czysto na survivalu, pozycji Battle Royale tu nie będzie. Tyle słowem wstępu. Jedziemy. Miejsce dziesiąte. Log Horizon. Na pierwszy rzut oka Log może nie wyglądać na survival, lecz trudno nazwać inaczej sytuację, gdzie bohaterowie dopiero uczą się nowego świata, panujących w nim zasad i starają się znaleźć w nim swoje miejsce. Log jest zaskakująco złożonym tytułem o tworzeniu społeczeństwa od samych podstaw, razem z administracją i systemem prawnym. Miejsce dziewiąte. doktor Stone. Idziemy za ciosem. Przygody Senku to Minecraft w realiach anime. Bohater zaczyna od prostej chaty, by potem stopniowo tworzyć coraz bardziej zaawansowany sprzęt. Wytwarzanie stali, antybiotyków, energii elektrycznej czy w końcu butelki Coca-Coli. doktor Stone to ewolucja cywilizacji ludzkiej od czasów kamienia do epoki krzemu. Miejsce ósme. Made in Abyss. Wahałem się, czy mogę umieścić przygody Riko i Rega w tej topce, wszak ich perypetie to bardziej wyprawa w nieznane. Jednak to nieznane okazało się wybitnie niebezpiecznym miejscem, w którym trudno utrzymać się przy życiu. Zagrożenie ze strony fauny, flory, klątw otchłani i spożywanie różnych obrzydliwości to dość, aby wyczyny czeluśników zagościły na liście. Miejsce siódme. High School of the Dead. Apokalipsa zombie? Say no more. Fanserwiśny świt żywych trupów miał zaklepane miejsce w tym rankingu od pierwszych chwil jego planowania. Roztrzaskiwanie łbów całych hord zombiaków, walka o schronienie, jedzenie i paliwo. Wszystko to, co kochacie w oceanie rozpaćkanych wnętrzności. Szkoda, że opowieść nie została dokończona, bo dobra była. Miejsce szóste. Are You Lost? Szanowni Państwo, oto prezentuję survival w najczystszej postaci. Cztery dziewczyny po katastrofie, chyba samolotu, trafiają na bezludną wyspę. A tak się akurat złożyło, że jedna z nich była szkolona przez swojego ojca w technikach przetrwania. Zaskakująco treściwy i dość realistyczny tytuł, wyłączając ubiór bohaterek, bo ten się nie brudzi. Dziwnie wygląda koszula, która jest biała, pomimo długiego pobytu w dziczy. Miejsce piąte. Kanata no Astra. Zmieńmy teraz płytę na sci-fi. Grupka dzieciaków udaje się na wycieczkę szkolną do Parku Narodowego na innej planecie. Pech chciał, że trafiają na tajemniczy portal, który wyrzuca ich po drugiej stronie kosmosu. Bardzo ciekawa produkcja, gdzie bohaterowie muszą się zmierzyć z nową sytuacją i zaplanować powrót do domu. A fabuła oferuje kilka zakrętów, które zaskakują.
Miejsce czwarte. Gakko Gurashi. Czwórka uczennic należących do klubu szkolnego życia jest zmuszona zamieszkać w szkole. Powody? Pozwolę sobie przemilczeć. Utrzymanie się przy życiu, gdy nie można nawet wyjść do sklepu, okazuje się skomplikowanym przedsięwzięciem. To anime oferuje przygodę z motywami przetrwania o znacznie bardziej praktycznym podejściu niż zazwyczaj się widzi. Miejsce trzecie. Shoujo Shuumatsu Ryoko. Niech zagrają teraz zgoła odmienne tony. W tej serii śledzimy codzienność dwójki dziewczynek przemierzających zrujnowany, powojenny świat. Małolaty ciągle odwiedzają nowe miejsca w poszukiwaniu jedzenia i paliwa. Ich rzeczywistość, mimo iż szara i brudna, pokazuje, że nie należy porzucać uśmiechu i że życiem można się cieszyć. Przedni Iyashikei. Miejsce drugie. Trzy pierwsze sezony Ataku Tytanów. Teraz, gdy znamy już prawdę na temat świata Shingeki no Kyojin, nie można go nazwać survivalem. Ale trzy pierwsze sezony, kiedy bohaterowie trwali w niewiedzy, gdy za murami grasowali pożerający ludzi tytani, były kwintesencją gatunku. Każda eskapada za mury równała się bliskiemu spotkaniu ze śmiercią i zawsze przynajmniej kilka osób kończyło rozczłonkowanych. Dobre to było. Przed ogłoszeniem zwycięzcy jeszcze kilka anime, które zawierają elementy przetrwania. Grimgar. Isekai, gdzie w odróżnieniu od wielu podobnych serii, jeden błąd oznacza definitywny game over. Another. W tym horrorze bohaterowie starają się przetrwać fatum, które nad nimi zawisło. Śki. Kolejny horror, gdzie aktorów pochłania epidemia. Epidemia posiadająca własną wolę. Kabaneri. Tytuł mocno podobny do Tytanów, tylko zamiast wielkoludów mamy zombie podobne coś. Sonny Boy. Bardzo nieszablonowy pomysł, gdzie cała klasa licealna kończy gdzieś. Nie wiadomo gdzie. Neverland. Chyba każdy wie, dlaczego o nim wspominam i dlaczego nie zagościł wśród zwycięskiej dziesiątki. Miejsce pierwsze. Tokyo Magnitude osiem zero. Jest to opowieść o tym, jak Tokio zostaje nawiedzone przez potężne trzęsienie ziemi. Z wielkiej aglomeracji zostają zgliszcza, a my śledzimy zmagania dwójki dzieci, które chcą wrócić do domu. Przyznałem pierwsze miejsce temu anime, gdyż jest ono najbardziej realistyczne ze wszystkich przedstawionych. Beznadzieja zrujnowanego świata, ulga, gdy odnajdziemy żywego członka rodziny, czy w końcu rozpacz po śmierci bliskiej osoby. Właśnie tym jest Tokyo Magnitude osiem zero. Serdecznie polecam. Jak widać, tytułu było ciut więcej niż w poprzednim zestawieniu. Ale znając życie, na pewno o czymś zapomniałem. Dajcie znać w komentarzu o czym. Do zobaczenia następnym razem.